Chcieliśmy zgłosić drona koloru żółtego na podejściu na pięć jeden mili na dwóch tysiącach stóp. Przeleciał około stu stóp nad nami.
To autentyczne nagranie, do którego dotarliśmy, pochodzi z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Przyjąłem, a z której do której przyleciał? Od, od lotniska w naszą stronę, z przeciwnego kierunku, pięć jeden mili i poleciał w stronę zachodnią.
Minięcie z dronem zgłosił kontrolerce pilot samolotu podchodzącego do lądowania na lotnisku Chopina. Lecący od strony lotniska dron, który według naszych informatorów był duży i miał kształt szybowca, minął samolot lotu, przelatując tuż nad kokpitem.
To mogłaby być e, straszliwa katastrofa.
Mówi Andrzej Kawalec. Z kapitanem, który ma trzydzieści pięć lat doświadczenia za sterami samolotów, odtwarzamy incydent w symulatorze.
Pilot mówi na nagraniu, że samolot minął drona o sto stóp. Jaka to jest odległość?
sto stóp to jest trzydzieści metrów. Moglibyśmy sobie teraz wyobrazić e, drona, który przelatuje nam dokładnie nad głowami, trzydzieści metrów ponad nami. trzydzieści metrów to jest mniej więcej rozpiętość skrzydeł Embraera lub długość jego kadłuba, tak mniej więcej.
Czyli było o włos od, od katastrofy.
O włos, dosłownie.
Czyli mniej, mniej niż sekunda, tak można powiedzieć, przy tej prędkości?
W lotnictwie taka różnica wysokości jest jak mijanie się, powiedzmy porównywalna z minięciem się na grubość lakieru na autostradzie. Mniej więcej tak.
Przy prędkości tutaj około trzystu kilometrów?
Prawie trzysta kilometrów na godzinę. Każde większe uszkodzenie szyby czołowej, rozbicie jej może spowodować śmierć czy poważne zranienie któregoś z pilotów albo nawet obydwu i wtedy już nie ma szans na ratunek.
Słowa kapitana potwierdza nam doświadczony kontroler ruchu lotniczego.
Jak niebezpieczny był to incydent?
Normalna separacja to tysiąc stóp. W tym przypadku odległość była dziesięć razy mniejsza. Było blisko zderzenia.
Dla zachowania jego anonimowości nie pokazujemy prawdziwych okoliczności nagrania rozmowy.
Słyszę, że podstawowy system antydronowy na wieży to lornetka.
Tak, to jedyny system antydronowy, jaki mam.
To pokażmy, jak on działa.
Trudno w to uwierzyć, ale w przypadku niespodziewanego pojawienia się drona w okolicy lotniska, jedyne narzędzie, jakim dysponują kontrolerzy, to lornetka. Jak to możliwe, że lotniska, z których korzystają tysiące pasażerów, nie są chronione systemem antydronowym? To tym bardziej szokujące, że jesteśmy krajem przyfrontowym, narażonym na rosyjską dywersję. A świadomość zagrożeń była, bo już ponad cztery lata temu takie systemy były testowane.
To był w zasadzie początek, taki bardzo poważny początek tworzenia zrębów systemów przeciwdronowych w Polsce.
To ten człowiek, generał Tomasz Piotrowski, na kilka lat przed wybuchem wojny doprowadził do powstania specjalnego zespołu skupiającego ekspertów z różnych ministerstw. Efektem działań zespołu były testy systemów antydronowych przeprowadzone przez wojsko przy granicy z Białorusią w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To przełomowy moment w tej historii. Dwa miesiące przed inwazją Rosji na Ukrainę najważniejsi decydenci zdali sobie sprawę z nowego zagrożenia w postaci dronów. A my pokażemy, co zrobiono, a raczej czego nie zrobiono, żeby chronić polskie lotniska.
Mieliśmy informację, że drony mogą stanowić jedno z głównych źródeł zagrożenia dla integralności polskiej przestrzeni powietrznej oraz przede wszystkim bezpieczeństwa strategicznych obiektów.
Janusz Janiszewski, jako ówczesny prezes Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, widział wyniki testów przy białoruskiej granicy, bo agencja odpowiada za bezpieczeństwo całego nieba nad Polską i blisko współpracuje z wojskiem.
Testy to tylko i wyłącznie pokazały czarno na białym i też z pewnymi, w zależności od systemu, kolorami również, że, że takie nasze oceny są jak najbardziej słuszne i taki system jest jak najbardziej potrzebny.
Systemy te potrafiły widzieć drony, które leciały na wysokości półtora metra nad ziemią, a były wielkości dłoni ludzkiej.
Systemy antydronowe składają się z kilku elementów. Po pierwsze, wykrywają i śledzą drony. Po drugie, rozpoznają, z jakim dronem mają do czynienia. Trzeci element to unieszkodliwienie bezzałogowca przez przejęcie nad nim kontroli albo fizyczne zniszczenie. W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kilka tygodni po przeprowadzonych testach, na biurko Janiszewskiego trafia pismo generała Piotrowskiego, które dotyczy współpracy agencji z wojskiem i wymiany informacji o ruchu dronów. Piotrowski liczył, że agencja zainstaluje też system antydronowy.
Osobiście podjąłem decyzję i wydałem polecenie służbowe o zakupie systemów antydronowych.
System miał chronić siedzibę agencji, która znajduje się na lotnisku Chopina, więc port lotniczy w ten sposób też byłby chroniony.
Liczyłem na to, że zostanie zbudowany system, który będzie nam pozwalał walczyć z zagrożeniem, które się pojawia. To nie podlega dyskusji, tak? A to był jeden, jeden z istotnych elementów. Z tego co wiem, nie doszło do tego. Ten system nie, nie był gotowy, nie został wdrożony. Z jakich przyczyn ciężko mi jest w tej chwili na ten temat, na ten temat mówić.